Jeszcze raz dzień dobry.
Dzień dobry, panie profesorze.
Prezesa, prezesa żeśmy spotkali. Dzień dobry.
Miło nam było zobaczyć pana prezesa.
Tak jest.
Profesor Maciej Pastuszczak, wojewódzki konsultant w sprawach alergologii i dermatologii jest naszym gościem.
Dermatologii i wenerologii, bo alergologia to osobna specjalizacja.
I wenerologii. Osobna specjalizacja, rozumiem.
Tak jest. Dzień dobry.
Panie profesorze, jak się kończy studia medyczne, to, to co chodzi po głowie, żeby zostać dermatologiem?
Ym, mogę powiedzieć, co mi chodziło po głowie, natomiast myślę, że to jest troszkę inaczej niż to, co chodzi po głowie obecnie kończącym studia medyczne.
Nie ma dermatologów?
Ym, dermatolodzy są, tylko niekoniecznie są zainteresowani dermatologią kliniczną, raczej estetyczną, kosmetyczną albo po prostu gabinetem prywatnym.
Estetyczny.
Natomiast mi chodziło po głowie troszkę coś innego. Ja intensywnie pracowałem w kole naukowym przy klinice dermatologii i po prostu bardzo mi się podobała taka stricte kliniczna dermatologia i tam też był bardzo duży potencjał naukowy i dużo się wtedy działo, powstawały nowe terapie, w tym też terapie biologiczne. No a teraz to myślę, że większość jest jednak zainteresowana spokojnym życiem i dobrym, <laughs> dobrym, dobrym zarobkiem, tak jest.
Dobry gabinet za dobre pieniądze. Panie profesorze, każdy ma za sobą jakieś tam kontakty z dermatologią, choćby te wczesno czy późno dziecięce. One na ogół mijają na całe szczęście, choć nie zawsze. I tak się zastanawiam, obserwując możliwości dermatologii, o których też czegoś tam się dowiedziałem, czy pan bardziej leczy duszę, czy ciało? Bo są ludzie, którzy przychodzą do pana pewnie wiedząc o tym, że pan ich nie wyleczy, ale chcą, żeby pan się zajął ich kłopotem, który jest bardziej pewnie towarzysko-społeczny niż zdrowotny.
No, moi mistrzowie dermatologii mówili, że ponieważ skóra i układ nerwowy pochodzi z jednego listka zarodkowego, więc to są takie choroby, które bardzo ściśle się wiążą. I my do końca nie wiemy, co było pierwsze, czy jajko, czy kura, czy problem po prostu natury psychologicznej, osobowościowej.
Wiemy, kura. Najpierw mieć pot- potencjał, żeby był akt. To dawno temu rozwiązano ten problem.
<laughs> No tutaj jakby nie do końca jest to tak jasne, jeśli chodzi o te zagadnienia dermatologiczno-psychologiczne. Natomiast no muszę powiedzieć, że leczymy i jedno, i drugie, bo to jest tak, że bardzo często też ciężkie choroby dermatologiczne wpływają przede wszystkim negatywnie na stan psychiczny pacjenta. No i na odwrót, choroby po prostu psychiatryczne, czy też zaburzenia osobowości, czy też problemy psychologiczne często wpływają po prostu na to, co się na skórze dzieje. Na przykład tacy pacjenci nagle, niespodziewanie zaczynają doświadczać bardzo nasilonych objawów świądu albo jakichś właśnie zmian skórnych. No więc leczymy jedno i drugie, to jest trudne, trudne, powiem, powiem szczerze, bo my jako lekarze nie jesteśmy do końca mm, tak jakby nauczeni i też w sumie przygotowani do tego, żeby tak dużo kontenerować y, y, takiego obciążenia psychicznego, które ci pacjenci ze sobą niosą. Więc chcielibyśmy się zająć tylko tak naprawdę tym narządem, jakim jest skóra, a, a tu jednak by trzeba było jedno i drugie.
Bywa pan czasem jak e, Nie wiem, ginekolog czy urolog, bo się wstydzą do pana przychodzić?
Bardzo często, tak jest, bardzo często, bo to trzeba też pamiętać, że dermatologia to też no, cała skóra i też śluzówki, czyli to często są śluzówki okolicy narządów płciowych i faktycznie tak jest, że to jest taki no, intymny problem, który powoduje, że jednak nie wszyscy, nie wszyscy chcą o tym mówić. No też jest, prawda, my mamy tak zwaną podwójną specjalizację, ponieważ to jest i dermatologia, i wenerologia, więc no to jest w ogóle coraz większa świadomość jest, co prawda, ale, ale no nadal to jest bardzo wstydliwy temat i no po prostu yy, ciężko jest się z tymi pacjentami też porozumieć, zwłaszcza w wenerologii jest konieczność zebrania takiego szczegółowego wywiadu, czyli dokładnie kto z kim, po to, żeby ten tak zwany y, łańcuch epidemiologiczny przerwać i rzeczywiście leczyć wszystkich zakażonych.
A to już w ogóle wstydliwy kłopot.
Tutaj jednak taka otwartość ze strony pacjentów nie jest, żeby powiedzieć, ilu tych partnerów seksualnych i jakich, i tak, żeby móc wszystkim pomóc.
A jak pan ocenia stan wiedzy dermatologicznej? Bo pytanie banalne, ale zadawane często, jak mi się wydaje.
Mhm.
Latamy na Księżyc i Marsa, a nie wiemy, skąd się bierze łuszczyca.
W takiej populacji ogólnej pan redaktor pyta, tak?
Mhm.
No jest kiepsko, bo ta wiedza, o ile ja myślę sobie, że taka dotycząca pielęgnacji skóry i tego, co robić w takich problemach jak na przykład trądzik, który praktycznie każdy z nas gdzieś tam miał, jest dość duża i jakby dużo jest tak zwanego kontentu w internecie na ten temat. Natomiast faktycznie jeśli chodzi o takie stricte choroby dermatologiczne, jak łuszczyca, jak atopowe zapalenie skóry, jak te choroby wszystkie autoimmunologiczne, czy też nawet choroby wenerologiczne, to jest kiepsko.
No tak, ale ci pacjenci pewnie mogą też panu powiedzieć, okej, ja o tym nie wiem niewiele, ale nauka też niewiele wie, bo ciągle nie wie, dlaczego nagle organizm postanawia namnażać swoje komórki i ma łuszczycę.
Mhm. No to prawda. Nauka bardzo mało wie, natomiast to jest większy problem, dlatego że teraz w większości terapii koncentrujemy się bardziej na leczeniu objawowym. Natomiast mało jest takich działań naukowych w medycynie, które mają na celu przyczynę ustalić.
No dobrze, i potraficie, naukowcy, lekarze, no nie wyleczyć, tylko zaleczyć objawowo takie kłopotliwe schorzenia?
Coraz bardziej skutecznie. Naprawdę. Mamy <clears throat> to, co się stało w dermatologii na przestrzeni dwudziestu lat, to jest, to jest ogromny postęp. To już nie są tylko maści, to nie jest tylko jakieś takie, że tak powiem, działania pozorowane, tylko mamy naprawdę oręże w bardzo wielu jednostkach chorobowych i ono jest skuteczne. I oczywiście pacjenci bardzo często chcieliby poznać przyczynę, natomiast my dochodzimy do takiego wniosku, że często jest to przyczyna złożona, czyli to jest nałożenie się czynników genetycznych, czyli predyspozycji tego pacjenta, że dana choroba się rozwija, czynników środowiskowych, co szczególnie obserwujemy właśnie w tych takich dermatozach alergicznych. Ale wracając do tego pytania, tak, mamy narzędzia i to nas bardzo cieszy. Mało tego, mamy te narzędzia w Polsce i one są po prostu naprawdę dostępne i coraz bardziej dostępne.
Czyli potraficie, wy lekarze, wy naukowcy, zapewnić To dobrze ująć. No, komfort życia ludziom z łuszczycą czy z A Z S-em?
Tak, tak. W tym momencie mamy takie leki, dostęp do takiego leczenia, że możemy doprowadzić do czystej skóry. Jakby.
A ono nie jest e, szkodliwe wtórnie? Nie hmm. wiem, w postaci jakichś ubocznych skutków?
No tego do końca jeszcze nie wiemy, bo oczywiście to są leki, które, które mają taką krótką historię, jak się popatrzy na, na, na w ogóle historię medycyny. To są leki, które mają dziesięć piętnaście lat tak naprawdę w, w medycynie zastosowania. To jest obecnie mało, ale no wszystko wskazuje na to, że większość z nich jest bardzo bezpieczna.
Jak panu bardzo przeszkadza internet? I to nie dlatego, że pan z niego korzysta, bo tu panu pewnie pomaga, ale internet to jest źródło prostych, oczywistych recept na bardzo skomplikowane schorzenia czasem i ludzie mają tendencję i ochotę sięgania po te recepty. One mogą panu trochę w robocie przeszkodzić.
Bardzo przeszkadza, dlatego że internet, jak pan redaktor zauważył, to jest upraszczanie, czyli to jest tak naprawdę znajdywanie odpowiedzi na proste rzeczy, czyli jeśli masz trądzik, to wystarczy, że, że sobie uzupełnisz witaminę D trzy i nie będziesz mieć trądziku. Taki, taki jest content w internecie na ten temat. No niestety to tak nie jest. I duża część wizyty, która jest w gabinecie dermatologicznym, to jest to, żeby pacjentowi wytłumaczyć, że niestety to wszystko nie jest takie proste.
No a to się często zdarza? Pan ma często takie przypadki, że przychodzi do pana ofiara no, takiego właśnie szamaństwa internetowego?
Bardzo często, bardzo często, zwłaszcza w dermatologii jest to popularne, bo o ile na przykład w onkologii jest to szkodliwe i no może doprowadzić do po prostu jakby do śmierci pacjenta, o tyle w dermatologia w większości przypadków to jest właśnie komfort życia, wygląd skóry, aczkolwiek też nie do końca, bo okazuje się, że jednak te choroby zapalne skóry, one jednak skracają życie u pacjentów, to są też aktualne badania, ale faktycznie jakby no jest, jest, jest z tym problem.
Do śmierci. Niech pan powie, brudny i zaniedbany ekologicznie Śląsk jako przyczyna częstszych zachorowań dermatologicznych to jest mit, czy jeszcze prawda?
To jest prawda i myślę, że nie ma takich zestawień, które by porównywały to na przykład do czystego i pełnego jezior i świeżego powietrza podlaskiego, czy też warmińsko-mazurskiego, ale jednak wydaje mi się, że tak, że tutaj na Śląsku mamy <clears throat> większy odsetek pacjentów z różnymi problemami skórnymi, na pewno z problemami o takim dominującym mechanizmie alergologicznym i to myślę, że w ciemno mogę powiedzieć, że tak.
Podlaskiego. No właśnie, alergie to jest coś, co ja po sobie obserwuję. Jako człowiek wolny od alergii zaczynam obserwować, że być może ona mnie dopada. To jest konsekwencja wieku, czy konsekwencja miejsca, w którym żyję?
No, muszę powiedzieć, że zgodnie z wiedzą medyczną, to z wiekiem powinniśmy tracić raczej zdolność do y, takich reakcji właśnie alergicznych, bo to, to jest taki raczej, raczej domena y, odpowiedzi immunologicznej u osób młodszych.
Czy trybu życia?
Natomiast no niestety jest tak, że obserwujemy, że nawet u osób starszych y, te alergie się pojawiają. Pacjenci często przychodzą zdziwieni i mówią, że przecież ja nigdy nie miałem atopowego zapalenia skóry, nigdy nie miałem nieżytu nosa albo zapalenia spojówek, więc no śmiem twierdzić, że jednak to jest sposób, w jakim żyjemy, a przede wszystkim środowisko, w którym żyjemy.
To niech pan jeszcze powie, profesorze, czy taka nasza wielka ochota albo skłonność do poddania się fetyszowi estetyzmu to jest coś, co też panu w pracy przeszkadza, bo nie tylko kobiety, umówmy się, potrafią sobie zaszkodzić, dążąc do tego, żeby dobrze wyglądać.
Mhm. Mhm.
A skóra po prostu czasem potrzebuje czystości i, e, i no, jakiejś takiej ascezy niż nadmiernej pielęgnacji.
Ciężko mi się jakoś tutaj do tego ustosunkować, bo ja raczej się taką medycyną estetyczną nie zajmuję. Jestem raczej zwolennikiem tego, że pewne działania możemy podjąć już wcześniej, nie? Takie jakby trochę bardziej prewencyjne, żeby się ta skóra nie, nie starzała szybciej, bo możemy rzeczywiście to zrobić, czyli unikać jakiejś takiej ekspozycji na słońce albo stosować na przykład odpowiednie preparaty. Natomiast yy, myślę, że w większości przypadków może być też tak, że jest to po prostu trochę przesadzone yy, i takie dążenie do pewnej doskonałości i taki brak świadomości tego, że no właśnie ta nasza skóra, tak jak nasze samopoczucie, prawda, psychiczne, może być czasami gorsza, czasami lepsza. I no jednak widzę, że współczesny człowiek ma trudność, żeby się z tym pogodzić.
A miewa pan u siebie ofiarę tego, że było czegoś za dużo? Nie tylko słońca, nie wiem, fluidów, kosmetyków.
No pewnie, pewnie i tak, natomiast to są najczęściej tacy pacjenci, którzy nawet jeśli się im zwróci na to uwagę, że może rzeczywiście jest to przesadne za dużo, to oni tego nie akceptują, bo to bardziej jest problem natury taki psychologiczny z akceptacją siebie. Natomiast y, coraz częściej niestety mamy problemy inne, to znaczy mamy problemy, z, pacjenci się zgłaszają z powikłaniami y, procedur medycyny estetycznej, które są wykonane nie przez osoby uprawnione do tego i I to jest takie coś, co niestety w nas, dermatologach, wzbudza dużo emocji, bo y, potem ten pacjent jest leczony w ramach, prawda, y, środków publicznych, czyli wszyscy za leczenie takich powikłań płacimy, a ten pacjent de facto korzystał z, z, z prywatnego gabinetu przez osobę nieuprawnioną, prawda, czyli na przykład przez lekarza taki zabieg był wykonany i do tej pory w ogóle jest kłopot z ustawodawstwem, jak również z tym, żeby coś z tym zrobić. No i niestety jest jakiś taki marazm w, te, w tej dziedzinie, natomiast no, coraz większe koszty ponosimy jako społeczeństwo tego.
A koledzy po fachu, którzy bardziej poszli w estetykę niż klinikę, też panu czasem dostarczają roboty?
To zawsze, ponieważ, ale jesteśmy na to przyzwyczajeni, dzielimy się tym, ponieważ koledzy po fachu, którzy nawet są dermatologami, uczciwie czasami przyznają, że pęcherzycy leczyć nie umieją, więc bardzo cię proszę, zajmij się. Nie będę nawet udawać, że, że to umiem robić.
A to nawet nie o to pytam, czy podsyła panu pacjenta, z którym sobie nie radzi, bo nie wie, jak to, jak to zaordynować, tylko nabroił.
A jak nabroił, to akurat lekarze sobie radzą sami po prostu. Czyli właśnie tutaj jest ta różnica między osobami nieuprawnionymi a lekarzami, że lekarze, lekarze zwykle sobie radzą sami z powikłaniami i potrafią jakby je tutaj zaopiekować odpowiednio.
Skóra dziecka, skóra starszego człowieka się zmienia. Przybywa nam chorób, czy ubywa z wiekiem dermatologicznych?
Z wiekiem nam niestety przybywa chorób dermatologicznych, bo to już nie są takie stricte, że tak powiem, alergiczne, aczkolwiek w ostatnich latach obserwujemy, że narasta problem alergii, ale no z wiekiem pojawiają się dodatkowe problemy, na przykład nowotwory skóry, których w okresie dzieciństwa, czy też tak zwanej grupy młodych dorosłych no, obserw- nie obserwujemy albo rzadkie są.
Czerniak to jest pański problem, czy onkologa?
Czerniak jest bardzo często problemem dermatologicznym na etapie po pierwsze prewencji, po drugie na etapie tak zwanego screeningu i do pewnych etapów, jeśli jest on nieprzerzutowy, to jest to, co jest naszym chlebem powszednim. Natomiast onkolog to zajmuje się czerniakiem dopiero w momencie, kiedy pacjent wymaga leczenia już jakiegoś systemowego, czyli chemioterapii, ewentualnie radioterapii.
To na jakim etapie dermatolog może skutecznie wkroczyć przy podejrzeniu czerniaka?
Im wcześniej, tym lepiej. To znaczy my też jesteśmy taką specjalizacją, która jest specjalizacją zabiegową. Mamy pełne uprawnienia do tego, żeby zmiany podejrzane nawet o czerniaka usuwać. Robimy to w gabinetach zabiegowych. I im wcześniej, tym lepiej. No, dzięki temu mamy do dyspozycji dermatoskopię, mamy do dyspozycji wideodermatoskopię, czyli jakby komputerową dermatoskopię, gdzie naprawdę jesteśmy w stanie na bardzo wczesnym etapie wychwycić jakieś nieprawidłowości i to, co się nam nie podoba, i szybko po prostu usunąć. A czerniak im szybciej usunięty, tym praktycznie rzecz biorąc no, zapewnia stuprocentowe tak zwane przeżycie.
Wyleczenie.
Nie?
No jeżeli sobie powiedzieliśmy, że rzeczywiście Śląsk to jest miejsce, w którym nie ma co ukrywać, mamy tych narażeń i tych ryzyk więcej, to co możemy zrobić?
<laughs> Co możemy zrobić? No to nie jest...
A to pytam o prewencję lekarza.
No, co możemy zrobić na etapie takim jakby lekarskim? No to oczywiście badać się, nie? I to, to, to nie powiem to nic odkrywczego, no to wszyscy mówią, żeby kontrolować, no kontrolować znamiona, prawda? Wcześniej też zgłaszać się do lekarza w momencie, kiedy pojawiają się jakieś zmiany skóry, no bo bardzo często jest tak, że pacjenci trafiają do nas z zaawansowanymi chorobami, czy to łuszczycą, czy atopowym zapaleniem skóry, no wtedy jest zdecydowanie trudniej, nie? Ale co możemy zrobić systemowo, no to to już chyba nie, nie pytanie do mnie, nie?
No raczej. To jest największy organ, jakim dysponujemy, tak? Skóra.
Tak.
To jak pan ocenia to, jak o nią dbamy?
O serce dbamy, często chodzimy do kardiologa, ale skóra, no mamy ją i tyle.
Polacy dbają coraz... Tak.
No.
Polacy dbają coraz, coraz lepiej, nie tylko pod kątem jakby doboru pielęgnacji, ale takiej świadomości tego, prawda, żeby, że jeśli jest jakiś problem ze skórą, to już do końca takie kosmetyki do pielęgnacji, tak zwane drogeryjne, nie są dobre, trzeba sięgnąć po coś, co nie ma zapachu, po coś, co nie ma konserwantów, więc coraz lepiej jest. Ale cieszy też to, że szczególnie młode pokolenie jest bardzo świadome tego, że trzeba się badać i faktycznie sporo wizyt dermatologicznych mamy takich, że przychodzi pacjent, który nie ma istotnego problemu, tylko przychodzi się po prostu przebadać.
Zmora dermatologa dzisiejsza. Potrafi pan to opisać?
Zmora dermatologa dzisiejsza. Myślę, że no nie, nie byłbym w stanie tak powiedzieć jednoznacznie.
Czy nie ma czegoś takiego, co stanowi szczególnie ważne zagrożenie, z czym najczęściej pan się styka?
No, yy, myślę, że tak nie, bo wszystkiego jest trochę po trochę, nie? Czyli takich wszystkich różnych problemów jest po trochę, natomiast może tak teraz się zastanawiałem nad tym i myślę, że zmora dermatologa klinicznego, takiego jakim ja jestem i koledzy, którzy pracują w, ze mną w klinice, to jest chyba starzejące się społeczeństwo i coraz trudniej ludziom jest zadbać o siebie. I to powoduje, że po prostu przyjeżdżają ci pacjenci tacy zaniedbani i mówią: leczcie mnie. Natomiast
Jest za późno czasem już? Albo za daleko sprawy zaszły?
za daleko zaszły wtedy, kiedy na przykład no, ktoś po prostu przeciągnął pewne, pewne tematy i to spowodowało u niego, że no, ta choroba będzie się potem leczyła bardzo długo, a my nie możemy takich pacjentów leczyć w szpitalu bardzo długo, no bo teraz jakby jest tendencja do tego, że to wszystko się powinno odbywać w ambulatorium albo w domu u pacjenta. No a ta opieka ambulatoryjna i domowa no jest kiepska, więc rzeczywiście ci ludzie mają, będą mieli coraz większy problem z tym.
A jak jest z dostępem do tych nowoczesnych procedur i leków przede wszystkim? Bo mówi pan, że macie narzędzia, które mogą doprowadzić właściwie każdy stan do czystej skóry, ale ja widzę ludzi z A Z S-em i z łuszczycą na ulicy.
Mhm. No, to zależy, wie pan, no, u nas na Śląsku dostęp jest, uważam, że bardzo dobry i praktycznie rzecz biorąc każdy pacjent, który potrzebuje takiego leczenia oraz spełnia kryteria, bo niestety to jest tak, że płatnik, którym jest N F Z, ustalił pewne kryteria włączenia, czyli brak skuteczności wcześniejszych metod leczenia, tak mówiąc w skrócie. Z pełną świadomością jestem w stanie powiedzieć, że na Śląsku u nas jest dobry.
Czyli tu na Śląsku pacjent, który stwierdził u siebie takie kłopoty, na pewno może doprowadzić siebie do sytuacji, w której będzie komfortowo i zdrowo żył.
Tak. Tak. Tak jest, tak jest. Mówię to z pełną świadomością, bo rzeczywiście patrząc się, że jako konsultant wojewódzki, jak działają ośrodki, które prowadzą te, te nowoczesne terapie, nie ma większych problemów z tym, żeby się do takiej terapii zakwalifikować.
Tylko czy oni o tym wiedzą? Czy lekarz pierwszego kontaktu jest w stanie w Polsce, to nie jest dermatolog, dobrze pokierować, żeby ten ktoś trafił w miejsce, w którym znajdzie celowaną i właściwą opiekę?
Myślę, że zupełnie nie.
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 To mnie pan nie pocieszył.
Nie.
Czy to przychodzę do lekarza pierwszego kontaktu mojego rodzinnego i on nie stwierdzi, co mi jest?
Myślę,
Nie rozpocznie albo nie wskaże właściwej drogi?
myślę, że będzie problem zarówno stwierdzić, co jest. Uważam, że jest mało po prostu dermatologii w systemie kształcenia lekarzy rodzinnych, a dwa, też nie będzie wiedział nawet o tym, że takie terapie nowoczesne istnieją.
To co mamy zrobić? Bo my się tym bardziej nie znamy na naszej skórze.
No, mu- musimy troszkę poedukować y, tych lekarzy rodzinnych i to też mnie cieszy, bo muszę powiedzieć, że jestem po bardzo budującym spotkaniu z naszym dyrektorem Śląskiego Działu y, N F Z-u, która pani doktor Adamczyk jest bardzo zadowo-, za-, zainteresowana tym, żeby, żebyśmy jako dermatolodzy kształcili lekarzy rodzinnych i jakby ja liczę na to, że jak się spotkamy za pół roku, to będę mógł panu redaktorowi powiedzieć, że jesteśmy już po pierwszym cyklu szkoleń i że rzeczywiście lekarze rodzinni ze Śląska po prostu wiedzą, co zrobić i gdzie takiego pacjenta skierować.
O tym, co naszej skórze najbliżej, była to rozmowa. Panie profesorze, bardzo dziękuję za spotkanie i za wiedzę.
Dziękuję również, dzięki.